Na drugi dzień rano, gdy sam żwawo czyścił ubranie i obuwie swego pana w pokoju szewca, a pan Pickwick siedział sam przy śniadaniu, zapukano lekko do jego drzwi. Zaledwie miał czas powiedzieć proszę wejść, gdy ukazała się głowa okolona włosami i okryta wełnianą czapeczką, w której bez trudu rozeznać można było osobistą własność pana Smangle. I jak zdrowie pańskie? <laughs> Zapytała ta godna osoba przy towarzyszeniu jednego lub dwóch tuzinów ukłonów. Czy może oczekuje pan dziś kogo? <laughs> Rano? O trzech panów, bardzo dżentelmeńsko ubranych, na dole. Pyta o pana, tak. I puka do wszystkich drzwi, także członkowie tutejszego kolegium, którzy musieli otwierać, tak, bardzo się na nich rzucali. Mój Boże, jacy niemądrzy, rzekł pan Pickwick powstając. A tak, tak, to są zapewne moi przyjaciele, na których wczoraj czekałem. A, no to przyjaciele pana, zawołał Smangle, chwytając za rękę pana Pickwicka. Dość tego, od tej chwili są oni i moimi przyjaciółmi. No, i Mivinsa także. Ten Mivins, wie pan, to diabelnie miły i dżentelmeński człowiek, co? Z uczuciem kończył Smangle. No doprawdy, rzekł pan Pickwick z pewnym wahaniem, tak mało znam tego pana, że... Wiem, wiem, odrzekł Smangle, klepiąc go po ramieniu. Ale z czasem pozna go pan lepiej. No, będzie pan nim zachwycony. No ten człowiek, panie, mówił dalej Smangle z uroczystą miną, ma talent komiczny, który by przyniósł zaszczyt nawet teatrowi Drury Lane. O, czyż tak? No tak, na Jowisza, gdybyś go pan słyszał, jak naśladuje te, no, cztery koty w beczce. No to są niebywałe cztery koty, pani daje słowo honoru. No. Przytem nadzwyczajnie przystojny. Nie można nie lubić człowieka posiadającego takie cnoty. Tylko jedną ma wadę, właściwie słabostkę raczej, no, o której wspominałem już panu. W tym miejscu pan Smangle począł kiwać głową w sposób bardzo poufały i oczekujący potwierdzenia. Pan Pickwick czuł, że powinien coś powiedzieć. Spoglądając więc z niecierpliwością na drzwi, zawołał: aha, o tak, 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 podchwycił pan Smangle z głębokim westchnieniem. Bo widzi pan, no, człowiek ten to najmilszy towarzysz, po prostu nie ma milszego, ma tylko tę drobną wadę, że gdyby mu się zjawił cień jego dziadka, to pożyczyłby od niego 18 pensów. Czy być może? Zawołał pan Pickwick. A tak, panie. A gdyby miał możliwość wywołać ten cień powtórnie, to po upływie 2 miesięcy i 3 dni Poprosiłby powtórnie o taką samą sumę. A to dziwny rys charakteru, zawołał pan Pickwick. Ale my tu rozmawiamy, a przyjaciele moi szukają mnie i nie wiedzą, co z sobą począć. A to zaraz ich tu sprowadzę, odrzekł pan Smangle, idąc ku drzwiom. Żegnam pana, nie będę przeszkadzał, tak, a gdy tu przyjdą, a propos. Wyrzekłszy ten ostatni wyraz, pan Smangle zatrzymał się nagle, znów zamknął drzwi, już na wpół otwarte, i powracając na palcach, rzekł cicho do ucha panu Pickwickowi. Czy nie zrobiłoby to panu trudności, gdybyś mi pan pożyczył pół korony do końca przyszłego tygodnia? Pan Pickwick zaledwie mógł powstrzymać uśmiech. Zachował jednak zwykłą swą powagę, wyjął półkoronową monetę i położył ją na ręku panu Smangle, który wykonawszy cały szereg gestów i ruchów zalecających utrzymanie w tajemnicy tego misterium, znikł i wkrótce powrócił z trzema przyjaciółmi pana Pickwicka. Następnie odkaszlnąwszy trzykrotnie i tyleż razy skinąwszy głową na znak, że nie zapomni o swym długu, uścisnął przybyłym ręce w sposób niebywale uprzejmy i wyniósł się. Moi drodzy przyjaciele, rzekł pan Pickwick, witając kolejno panów Tupmana, Winkle i Snodgrassa, gdyż oni to byli, cieszę się bardzo, iż was widzę. Triumwirat był bardzo rozczulony. Pan Tupman pochylił głowę żałośnie, pan Snodgrass wydobył chustkę z nieukrywanym wzruszeniem, pan Winkle podszedł do okna i westchnął głośno. Dzień dobry panom, rzekł Sam, który właśnie wszedł w tej chwili z sukniami i obuwiem. Precz z melancholią, jak powiedział pewien uczeń, kiedy umarła mu nauczycielka. No, witam panów w tej akademii. Ten szaleniec Sam, rzekł pan Pickwick, klepiąc go po głowie, kiedy Sam ukląkł i zapinał mu kamasze. Ten szaleniec kazał się aresztować, by być razem ze mną. Co, co? Zapytali razem trzej przyjaciele. A tak, panowie, rzekł Sam. Jestem, ale niech pan spokojnie siedzi. Jestem uwięziony, moi panowie. Uwięziony? Zawołał pan Winkle z ogromnym zdumieniem. No, panie, rzekł Sam, spoglądając w górę, co tam nowego? Ano, spodziewam się samie, to jest, to nic, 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 rzekł szybko pan Winkle. Było coś tak dziwnego w zachowaniu się pana Winkle, iż pan Pickwick spojrzał po dwóch swych przyjaciołach, jakby żądając od nich wyjaśnienia.
Nic nie wiemy, odpowiedział głośno pan Tupman na to nieme zapytanie. Winkle od 2 dni jest bardzo wzburzony, tak, i zupełnie nie ten, co zwykle. Obawiamy się, iż mu się coś musiało stać, ale on stanowczo temu zaprzecza. Nic, rzekł pan Winkle, rumieniąc się. Doprawdy już nic mi się nie stało i niechże mi pan wierzy, że nic. Tylko będę musiał na jakiś czas wyjechać w prywatnym interesie. A spodziewałem się, iż pozwoli mi pan zabrać Sama. Twarz pana Pickwicka wyrażała teraz jeszcze większe zdziwienie. Sądzę, mamrotał dalej pan Winkle, że Sam przystałby na to, ale teraz to jest niemożliwe, ponieważ jest uwięziony taki. Będę musiał pojechać sam. Podczas gdy pan Winkle mówił to, pan Pickwick czuł, że palce Sama drżały, gdy mu przypinał kamasze, jak gdyby był zdziwiony albo wzruszony. Gdy pan Winkle przestał mówić, Sam podniósł głowę, by spojrzeć na niego. I chociaż wymiana spojrzeń trwała tylko chwilę, obaj widocznie porozumieli się. Samie? Zawołał żywo pan Pickwick. Czy wiesz, co to wszystko znaczy? Nic nie wiem, odrzekł Sam, który począł znów zapinać kamasze z wielką gorliwością. Czy na pewno, Samie? O, to pewna, że aż do tej chwili o niczem nie słyszałem. Jeżeli czynię pewne przypuszczenia, mówił Sam dalej, spoglądając na pana Winkle, to nie mam prawa mówić o nich, gdyż mogę być w błędzie. A ja nie mam prawa wtrącać się w interesa mego przyjaciela. Tak? Chociaż jesteśmy na tak poufałej stopie, rzekł pan Pickwick po krótkim milczeniu. No cóż, powiem tylko, że nic nie rozumiem. Ale dajmy temu pokój. Następnie pan Pickwick sprowadził rozmowę na inny temat, a pan Winkle zaczął być powoli coraz swobodniejszy, choć wciąż był daleki od dawnej swej beztroski. Przyjaciele nasi mieli sobie tyle rzeczy do powiedzenia, że ranek szybko minął. A gdy około trzeciej Sam zastawił na stole pieczeń baranią i ogromny pasztet, nie mówiąc nic już o mnóstwie rozmaitych jarzyn i kuflach z porterem poustawianych na krzesłach, na łóżku i w innych miejscach, każdy poczuł się przy dobrym apetycie. Chociaż jadło było sporządzone w obmierzłej kuchni więziennej, gdzie kupowano mięso i pieczono pasztet. Po porterze postawiono parę butelek doskonałego wina, które pan Pickwick kazał przynieść z kawiarni w Dr. Commons. Prawdę powiedziawszy, owa para butelek oznaczała co najmniej trzy pary, gdyż zanim je zdołano wypróżnić, dzwonek dawał już znać, że obcy muszą się wynosić z więzienia. Jeżeli jednak postępowanie pana Winkle było niezrozumiałe rano, To potem, kiedy pod naporem wezbranych uczuć i pod wpływem wypitego wina żegnał się wylewnie z panem Pickwickiem, stało się wprost nienaturalne. Pozostał w tyle, aż panowie Tupman i Snodgrass znikli, a potem, ściskając rękę filozofa z wyrazem twarzy, w którym spokój rozpaczliwego postanowienia walczył z bólem, powiedział przez zęby: dobranoc, drogi panie. Niech cię Bóg prowadzi, kochany chłopcze, odrzekł pan Pickwick, serdecznie ściskając rękę swego młodego przyjaciela. Czekamy, zawołał pan Tupman z galerii. Zaraz, zaraz, odrzekł pan Winkle. Dobranoc. Dobranoc, powtórzył pan Pickwick. Powiedziano już sobie pół tuzina dobranoc, a pan Winkle ciągle jeszcze trzymał rękę filozofa i wpatrywał mu się w twarz z dziwnym wyrazem twarzy. Co się stało? Zapytał w końcu pan Pickwick, którego ręka zaczęła boleć od potrząsania. Nic, nic. No więc dobranoc, powtórzył raz jeszcze, usiłując uwolnić rękę. Mój przyjacielu, mój dobroczyńco, mój zacny towarzyszu, szeptał pan Winkle, powtórnie chwytając jego dłoń. Nie sądź mnie pan zbyt surowo, kiedy dowiesz się, do jakich ostateczności zmusiły mnie nieprzezwyciężone przeszkody. No i cóż, zawołał pan Tupman, ukazując się we drzwiach. Jeżeli nie wyjdziemy zaraz, to nas tu zamkną. No idę już, już idę, powtórzył pan Winkle i jakby zadając samemu sobie gwałt, wyrwał się z pokoju pana Pickwicka. Nasz filozof z niemym zdziwieniem biegł za nim wzrokiem wzdłuż korytarza, gdy wtem sam ukazał się na schodach i chwilę poszeptał z panem Winkle. Nie zapomni pan? Powtórzył głośno. O nie! No to życzę wszelkiej pomyślności. Bardzo bym chciał pojechać z panem, ale no naturalnie gubernator <laughs> przede wszystkim. Masz słuszność, Samie. To ci przynosi zaszczyt, rzekł pan Winkle. I tak rozmawiając, obaj zeszli ze schodów. To dziwne, pomyślał pan Pickwick, powróciwszy do swego pokoju. Co się stało temu młodemu człowiekowi? Myślał nad tym jakiś czas, gdy nagle głos dozorcy więziennego, pana Roukera, zapytał, czy wolno wejść. Naturalnie, powiedział pan Pickwick. Przyniosłem panu bardziej miękką poduszkę, zamiast tamtej, którą pan miał poprzedniej nocy. A dziękuję, dziękuję, powiedział pan Pickwick. Pozwoli pan może szklaneczkę wina? Bardzo pan uprzejmy, powiedział pan Roker, przyjmując szklankę. No to za pańskie.
Dziękuję, odrzekł pan Pickwick. Przykrą wiadomość mam panu oświadczyć, proszę pana, powiedział pan Roker. Źle jakoś z pańskim gospodarzem. Potem odstawił szklankę i począł oglądać rondo swego kapelusza, jakby miał zamiar włożyć go z powrotem na głowę. Proszę, powiedział pan Pickwick. Z więźniem kanclerstwa? No niedługo on już będzie więźniem kanclerstwa, powiedział Roker, obracając kapelusz w taki sposób, jak gdyby chciał koniecznie przeczytać w nim nazwę firmy. Aż pańskie słowa mrożą mi krew w żyłach, powiedział pan Pickwick. Co pan chce przez to powiedzieć? No bo od dawna ma już suchoty, powiedział pan Roker, ważąc kapelusz na jednym palcu. Sądzę, że wszędzie by go to spotkało, tu czy gdzie indziej. Zabrano go dziś do infirmerii i doktor powiada, że trzeba podtrzymać w niem siły. A dyrektor kazał mu nawet od siebie posłać wina, chleba i tak dalej. To przecież nie wina dyrektora. No, sam pan wie. Naturalnie, szybko odpowiedział pan Pickwick. Ale boję się, mówił pan Roker, kiwając głową, że to już raczej koniec. Założyłem się nawet z Nedym o 3 półpensówki, że kipnie. Tylko że cofnął się. No bo i może i słusznie. No tak. To dziękuję panu. Dobranoc. Ale zaraz, zaraz, zawołał pan Pickwick. Gdzie jest ta infirmeria? Nad pańskim pokojem, powiedział pan Roker. Zaprowadzę pana. Pan Pickwick zerwał się szybko i bez słowa poszedł za nim. Dozorca wskazywał mu drogę w milczeniu. Ostrożnie otworzył ostatnie drzwi i wpuścił pana Pickwicka. Był to obszerny, pusty, nagi pokój, w którym stał szereg łóżek. Na jednym z nich leżał cień człowieka, blady, upiorny, wycieńczony. Oddech jego był ciężki, krótki i jakiś chrapliwy. Przy łóżku siedział krótki, otyły człowieczek w fartuchu łatacza butów. Człowieczek ten przy pomocy okularów w rogowej oprawie czytał Biblię na głos. W pewnej chwili chory położył dłoń na ręku swego pielęgniarza i dał mu znak, by przestał czytać. Tamten odłożył książkę na łóżko. Otwórz okno, poprosił chory.
Tamten otworzył okno. Hałas przejeżdżających wozów i karet, turkot kół, krzyki mężczyzn i chłopców, cały ów gwar wielkiego tłumu przejętego i życiem, i własnymi interesami, wpadł do pokoju. Czasami gwar ten tłumił głośny śmiech. Gdzieś zrywała się wesoła piosenka, by potem zginąć w szumie kroków i głosów. Uderzenie potężnych fal życia przepływającego tuż obok. Melancholijnie brzmiały te dźwięki w uszach cichego słuchacza, o ileż jednak melancholijniej w uszach czuwającego przy łożu konającego. Nie ma tu nic powietrza, jęczał ochryple i cicho chory. Powietrze jest tu skażone, a takie było świeże. Kiedy przed laty przechadzałem się, przed laty, ale staje się ciężkie i nie do zniesienia w tych murach. Nie mam czem oddychać. Kiedy razem oddychaliśmy niem już od dawna, powiedział otyły człowieczek. I jakoś się żyło. Zapanowała krótka cisza. Pan Pickwick i Roker podeszli do łóżka. Chory ujął obydwiema rękami dłoń swego towarzysza niedoli i ściskając ją mocno i serdecznie, powiedział wreszcie: Mam nadzieję, tak cicho, że trzeba było nachylić się nad samym łóżkiem, by zrozumieć ruch jego bladych warg. Mam nadzieję, że mój sprawiedliwy sędzia nie zapomni, co przecierpiałem tu, na ziemi. 20 lat, mój przyjacielu, 20 lat w tym okropnym grobie. Serce pękało mi, gdy umarło moje dzieciątko, a ja nie mogłem go nawet ucałować. W jego małej trumience. Odtąd samotność moja w tym nieustannym zgiełku straszna była, potworna.
Niech Bóg mi przebaczy, on patrzał na moją samotną, smutną śmierć. Splótł ręce i szepcząc coś, czego już nie zdołali posłyszeć, zapadł w sen. Z początku tylko w sen, gdyż widzieli, że się uśmiecha. Poszeptali coś ze sobą, potem dozorca pochylił się nad poduszkami i szybko odskoczył. Wolny już, na Boga, już wolny, powiedział. Wolny. Ale taki był podobny do umarłego za życia, że nie zauważyli nawet, kiedy umarł.